Cześć, witam Cię, tu Magda z Doradzam w IT, a to są recenzje książek biznesowych. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj mam dla Ciebie książkę Jedna rzecz i jeżeli miałabym Ci polecić jakąś książkę o zarządzaniu sobą w czasie, o planowaniu, o celach, o efektywności, o produktywności oraz w ogóle o takim podejściu do swojego biznesu, do tego, jak to zorganizować, to właśnie to jest ta książka, Jedna rzecz. To jest książka Gary'ego Kellera i Jaya Papasana. Podtytuł to Zaskakujący mechanizm niezwykłych osiągnięć. To jest książka dla osób, które chcą być produktywne, które chcą osiągnąć ponadprzeciętne rezultaty i chcą się dowiedzieć, jak to zrobić. To jest też książka dla osób, które mają mało czasu i chciałyby też jakby takie clue dosłownie w jednej książce. Ta książka ma trzy niesamowite zalety. Po pierwsze, obala mity co do celów produktywności. Po drugie, ma cytaty właśnie, które właśnie wzbogacają tą książkę i naprawdę pasują do każdego rozdziału, także z tych cytatów też jeszcze bardzo dużo możesz skorzystać. I trzecia rzecz, najważniejsza, to jest wnioski i po prostu podsumowania rozdziałów. Jeżeli jesteś zajętą mamą, tak jak ja, to tak naprawdę jak przeczytasz na początku same podsumowania rozdziałów, będziesz miała clue odpowiedzi na wszystkie pytania. Co mnie zafascynowało w tej książce? No po pierwsze to rozwalenie tych mitów, między innymi mitu dotyczącego wielozadaniowości, dotyczącego właśnie tej równowagi życiowej, o tym, czy można ją mieć, czy można po prostu w niej, czy balansujemy, jeżeli chodzi o tą równowagę. O tym właśnie, czy to jest efektywne, jeżeli faktycznie pracujesz dużo, dajmy na to, nie wiem, powyżej tego swojego, no powyżej tego, ile twój organizm da radę. I to bardzo fajnie jest opisane w tej książce. Kolejną rzeczą to właśnie, jeżeli chodzi o jak osiągnąć produktywność, jak prawidłowo wyznaczyć sobie cele. To, co jeszcze fajne jest w tej książce, to jest też wyjaśnione między innymi 4 złodziei produktywności. Co jeszcze? W sumie, no ta książka po prostu, ona jest taką kwintesencją produktywności, efektywności w działaniu i ustalania swoich celów.
Polecam Ci tę książkę i zachęcam Cię do przeczytania oczywiście w całości. A jeżeli nie masz czasu, to na początek przejrzyj sobie te podsumowania i zobaczysz, że na pewno będziesz chciała przeczytać całość.